Partnerem odcinka jest Oanda TMS Brokers. To będzie szybki komentarz w podróży.
Patrycja Mizera. Kirgistan. Chińska firma zrobi interes na śmieciach z Biszkeku. Dziś przeniesiemy się do Azji Centralnej, a konkretnie do stolicy Kirgistanu, gdzie śmieci przez lata truły mieszkańców, aż w końcu na pomoc przyszli Chińczycy. Oczywiście z pokaźnym portfelem i wizją zysku na dekady. Ciekawi szczegółów? To posłuchajcie. Na początek tradycyjnie przytoczymy garść informacji o kraju. Republika Kirgiska leży w Azji Środkowej i jest owocem rozpadu ZSRR. Liczba mieszkańców tego kraju to około 6,8 miliona, a powierzchnia całkowita wynosi prawie 200 tysięcy kilometrów kwadratowych. Gospodarka opiera się głównie na rolnictwie i przemyśle wydobywczym, lecz nieustannie zmaga się z wieloma wyzwaniami. Powróćmy do tematu audycji. O co chodzi w sprawie? Otóż władze Biszkeku, stolicy Kirgistanu, podpisały z chińską firmą Zhanzhen obiecującą umowę na budowę nowoczesnej elektrowni przetwarzającej odpady na energię elektryczną. Wartość inwestycji szacuje się na 95 milionów dolarów. Zhanzhen zamierza na początku przetwarzać do 1000 ton śmieci dziennie, a docelowo nawet 3000 ton na dzień. Miasto Biszkek zapłaci chińskiej firmie do 17 tysięcy dolarów dziennie za przyjęcie odpadów, a Zhanzhen sprzeda wytworzoną energię, zatrzymując wszystkie zyski. Elektrownia ma zostać uruchomiona w 2025 lub 2026 roku i początkowo będzie generować 20 MWh energii elektrycznej. Oprócz tego będzie produkować ciepło i materiały budowlane. Umowa została zawarta na 35 lat i pozwala chińskiej firmie na dalszą sprzedaż energii oraz zatrzymanie praw własności intelektualnej związanych z zakładem. Elektrownia będzie wyposażona w najnowocześniejsze technologie do produkcji energii i przetwarzania odpadów. W ramach inicjatywy powstanie spalarnia odpadów, generatory prądu oraz zaawansowane systemy do kontroli zanieczyszczenia powietrza. Dodatkowo przewidziano również obiekty mieszkalne dla personelu oraz obiekty sportowe i rekreacyjne, co ma pokazać, że integracja dobrobytu społeczności z rozwojem przemysłowym jest dla Chin priorytetem. Warto podkreślić, że Kirgistan od dawna ma problem z odbiorem i przetwarzaniem stałych odpadów komunalnych i przemysłowych. Według ekspertów około 100 milionów ton odpadów produkcyjnych i konsumpcyjnych składowanych jest w 35 hałdach poflotacyjnych i 25 hałdach kopalnianych. Głównym problemem w organizacji utylizacji odpadów komunalnych stałych jest brak świadomości obywateli na temat selektywnej zbiórki i recyklingu odpadów. Według szacunków Programu Narodów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju w samym Biszkeku dziennie zbiera się 1000 ton śmieci, a liczba ta wzrasta o 20% rocznie.
Eksperci szacują, że około 16 milionów ton śmieci znajduje się na wysypiskach śmieci w pobliżu miast i wsi w republice. Co ciekawe, w celu poszerzenia świadomości mieszkańców powstała nawet specjalna aplikacja Tazar, która posiada szczegółową mapę z punktami zbiórki surowców wtórnych. Za odpowiedzialne gospodarowanie odpadami obywatele są nagradzani bonusami. A jak gospodarowane są odpady w stolicy Kirgistanu na ten moment? No cóż, obecnie śmieci z Biszkeku trafiają na wysypisko, które tliło się, uwaga, przez lata, zanieczyszczając okolice i szkodząc zdrowiu 3000 mieszkańców pobliskiej dzielnicy. Pożar wysypiska ugaszono dopiero w maju 2023 roku. Zanim podpisano umowę z Zhanzhen, władze wcześniej negocjowały trzy podobne inicjatywy, jednak ich realizacja nie powiodła się. Miasto Biszkek z pewnością odczuje korzyści z chińskiej inicjatywy, choć będą one ograniczone. Zamiast zarządzać wysypiskiem, miasto będzie płacić chińskiej firmie około 6 milionów dolarów rocznie. Urzędnicy twierdzą, że nowe rozwiązanie jest bardziej przyjazne dla środowiska, a emisje będą znacznie niższe niż normy Unii Europejskiej dla zakładów spalania odpadów. Jednak badania Narodowej Fundacji Nauk Przyrodniczych Chin sugerują, że nie można wykluczyć problemów środowiskowych. Bowiem w zakładzie w Changsha, podobnym do tego planowanego w Biszkeku, odnotowano wysokie stężenia mikroplastików i metali ciężkich w glebie. Dlatego autorzy badania ostrzegają, że przetwarzanie i usuwanie popiołów ze spalania odpadów jest problemem, który wymaga uwagi. Na koniec przyjrzyjmy się, jak wyglądają stosunki między Chinami a Kirgistanem. Faktem jest, że gospodarka Kirgistanu coraz bardziej podlega wpływom Chin, głównie dzięki chińskiej inicjatywie Belt and Road Initiative, która pomaga Kirgistanowi otworzyć się na światowy handel. Chiny finansują liczne projekty infrastrukturalne, takie jak modernizacja centralnego systemu ogrzewania w Biszkeku, przebudowa autostrady północ-południowej i odnowienie systemu energetycznego. Co ważne, Kirgistan zależy też od chińskich pożyczek, które wynoszą około 1,7 miliarda dolarów. Wskaźnik długu publicznego Kirgistanu wynosi 6,2 miliarda dolarów, co budzi obawy zarówno władz, jak i społeczeństwa o możliwość przejęcia przez Chiny ważnych aktywów kirgiskich w razie niespłacenia długu. Podsumowując, projekt Zhanzhen ma potencjał przynieść znaczące korzyści, oczywiście wymierne dla samej firmy, która może generować zyski zarówno z przyjmowania odpadów, jak i sprzedaży energii elektrycznej. Oszacowano, że jeśli zakład przetworzy 1000 ton odpadów dziennie, inicjatywa zwróci się w ciągu 15 lat, a przez kolejne dwie dekady firma będzie zarabiać czysty zysk. Niemniej mieszkańcy Biszkeku dzięki nowej umowie otrzymają lepsze zarządzanie odpadami i czystsze środowisko, o ile uda się zachować odpowiednie standardy bezpieczeństwa. Dziękuję za odsłuchanie materiału. Czytał Sebastian Filipowicz.